Jakamar. Dobrze, no i uwaga, jeszcze chwila, jeszcze moment. I wystartują. Nagroda Rzecznej ruszyły! Ostatnia Kamara, pozostałe bardzo, bardzo blisko siebie, tasują się tam, Sinus jest na froncie, ale już Golden Tirol obejmuje prowadzenie. Na trzeciej pozycji Ewronka, Dżazzil, Laron, Green Maestro, ale wyścig prowadzi Golden Tirol, tuż za nim galopuje Sinus. Na trzeciej pozycji jest w tej chwili Ewronka, do przodu przesunął się Laron, następnie Dżazzil, Green Maestro, Horyzont, Swój Sart i Jakamar. Wejście w ten zakręt tam Golden Tirol, Laron jest na drugiej pozycji, Golden Tirol, Laron na trzeciej pozycji galopuje Sinus, Ewronka 1000 metrów do celownika, dalej Green Maestro, Dżazzil, Jakamar z horyzontem i w odstępie Swordside. 800 metrów do celownika, Golden Tirol z niewielką przewagą nad Laronem, Ewronka tamte trzecie, czwarte, piąte pozycje, już konie galopują bardzo, bardzo blisko siebie. Golden Tirol wyprowadzi na prostą, tam Laron jest na drugiej pozycji, poprawił Green Maestro i wyjście na prostą, 550 metrów do celownika, Golden Tirol jest na czele, ma przewagę 450 metrów do celownika. Golden Tirol prowadzi, rozpoczyna finisz Green Maestro, Golden Tirol, Golden Tirol, nadal do celownika już niewiele zostało, Golden Tirol ma przewagę znaczną, finiszuje Horyzont, finiszuje Green Maestro z Dżazzil, walka tylko o drugie miejsce, bo Golden Tirol ma przewagę, dziadek Green Maestro jest w tej chwili na drugiej pozycji, ten stareńki, wspaniały Green Maestro i celownik. Golden Tirol, Green Maestro, Dżazzil, następnie Horyzont, Jakamar, Stinus, Laron i Ewronka.